W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, ile daje ten system, bo tak to, to tak średnio dziennie jak jest tak nagrzany, dzisiaj jest troszkę mniej, bo nie dało rady, ale tak jak jest tak siedemdziesiąt pięć stopni nagrzane, to na czteroosobową rodzinę to tak na drugi jest tak czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, czasami pięćdziesiąt dwa stopnie, a wczoraj, że było zachmurzenie, więc woda się nie grzała, więc tak od pięćdziesięciu wczoraj było, no to tak zeszło do trzydziestu pięciu, to tak w sam raz była woda, a rano było dwadzieścia sześć stopni na zbiorniku i dzisiaj układ cały i fotowoltaika i grzałki działały prawie w stuprocentowym, stuprocentowej mocy. Oczywiście falownik też się wyłączył, ale wyniki są zadowalające. Przez dwie godziny było sto procent na wykresie. Zaraz Wam tutaj wkleję zdjęcie. Zrobiło czterdzieści ponad kilowat. Sami zobaczycie ile.